Niedawno, bo 15 lipca tego roku, odszedł wspaniały DJ ze sceny techno na zawsze, ponieważ umarł. Oto on, DJ Tomcraft z rodziną. To jest jego żona, jego syn Maksymilian, jego córki dwie. To nie wiem, która to Sophie, a która to jest Amelia, ale nieważne. Najważniejsze jest, że ten człowiek po prostu dał siebie wszystko na scenie techno. Ale coś mnie niepokoi w tym wszystkim, ponieważ nie jest to pierwsza śmierć i jedyna jakiegoś DJ-a, który odszedł w sile wieku. Nie wiem, czyżby nad sceną techno krążyło jakieś fatum, czy jakieś, nie wiem co, jakaś klątwa sceny techno, jakby to powiedzieć. Oto rysunek jakiegoś NN-a, który nie żyje, ale on bardzo przypominał mi DJ-a Tomcrafta i jakby to powiedzieć, pisałam kiedyś nawet o tym na blogu, o moim procesie, jakby to powiedzieć. Zawsze podziwiałam DJ-a Tomcrafta za jego po prostu utwory techno, które tworzył, za jego muzykę, za jego życiorys, za jego wszystko. Duży wkład włożył w scenę techno, ale niestety 15 teraz lipca odszedł na wieki. Oto DJ Tillman Uhrmacher, który zmarł 31 maja, czy tam 30 maja 2011 roku, na krótko przed moją pierwszą próbą, jakby to powiedzieć, ale nie będę tu reklamowała żadnych samobójstw, ponieważ są ludzie, którzy ileż by dali, żeby żyć. Zmarł też tak jak DJ Tomcraft w niewyjaśnionych okolicznościach, jakby to powiedzieć, i jakby to powiedzieć, niestety, ale no cóż, odszedł i znalazła go siostra. Pamiętam, jak się wtedy kłóciłam z bratem, jak kłóciłam się wtedy z bratem, ja sobie myślałam, że co by było, gdyby to brat tak znalazł mnie, jakby to powiedzieć. Tillman Uhrmacher dał mi trochę kopa, jakby to powiedzieć, do mojej pierwszej próby, ponieważ 15 czerwca 2011 roku odbyłam swoją pierwszą próbę, ale nikomu nie polecam już prób i dzisiaj żyję pełnią życia, jakby to powiedzieć, ale są różni ludzie, jakby to powiedzieć, więc nie szukam naśladowców. Tu znowu Tillman Uhrmacher. Według mnie spójrzcie na jego oczy, jego sztuczny uśmiech. Wygląda, jakby cierpiał na depresję. Moim zdaniem może coś z tą depresją jest na rzeczy i może postanowił skończyć wtedy ze sobą. To tak mi się wydawało wtedy, więc nie wiem, co mu tam po prostu, jakby to powiedzieć, się zadziało. Po prostu, jakby to powiedzieć, smutna informacja wtedy to była dla sceny techno i to był wielki szok, że DJ w sile wieku odchodzi. Tak jak ten DJ Tomcraft teraz ostatnio, więc jakby to powiedzieć, ilu jeszcze DJ musi zginąć przez klątwę sceny techno? Czy scena techno jest jakaś oklęta, czy co?
Oto kolejny DJ, który jest podobny do Trymana Urmacha i do DJ-a Tomcrafta, ponieważ wszyscy oni są łysi. Łączyło ich też jedno, scena techno i to, że umarł też. Ten Pascal Fejos umarł 9 maja 2020 roku, pozostawiając po sobie też, jak to się mówi, wielki szok na scenie techno, jak to się stało, że mógł on odejść w sile wieku, jakby to powiedzieć. Tyle DJ umiera. Nie wiem, czy ta scena techno to jakaś wojenka, wojenka, cóżeś ty za pani, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani, sami wybierani. Nie wiem, dlaczego śmierć wybiera sobie akurat najlepszych DJ, jakby to powiedzieć. Tu znowu DJ Pascal Fejos i chciałam wam powiedzieć, że to nie wojna zbiera najwięcej żniw, ale najwięcej żniw zbiera ludzi scena techno, która zabiera nagle i niespodziewanie. Tyle wspaniałych DJ zginęło przez klątwę sceny techno. Nie wiadomo czemu, nie wiadomo po co, nie wiadomo na co. Spójrzcie, ten człowiek ma wolę życia w oczach. Mógłby jeszcze żyć, ale niestety scena techno, nie wiem, czy odebrała mu życie. Jak to się stało, że tyle DJ odchodzi? Jak to się stało, że w sile wieku akurat odchodzą? Czemu nie mogą doczekać załóżmy 90 czy setki? Nie wiem, rozumiem, że ludzie różnie żyją, różne tryby życia prowadzą, ale naprawdę szkoda mi słów na takie coś. Scena techno jest jakaś przeklęta. Dobrze, że ja się na scenę techno nie załapałam. Czy śmierć wybiera sobie najlepszych DJ? Oto kolejny DJ, który zmarł, tym razem 16 grudnia 2022 roku. Nazywał się DJ Shock. Wspaniały DJ, kolejny w sile wieku nieżyjący, który umarł, zabrała go po prostu, jakby to powiedzieć, śmierć. Biedny DJ Shock po prostu. Brak mi słów na to, co się dzieje na tej scenie techno. Czy ta scena techno jest jakaś przeklęta, jednymi słowy. Po prostu nie wiem, co to się dzieje na tym świecie, że po prostu tyle wspaniałych ludzi, DJ młodych odchodzi, którzy jeszcze nie mogliby żyć. Tu znowu DJ Shock. Wiecie co? Scena techno jest przeklęta moim zdaniem. Nie wiem, czy scena techno wie o tym, że jest przeklęta, ale naprawdę każdy powinien mieć się na baczności. Każdy człowiek, czy młody, czy stary, powinien być gotowy na to, że kiedyś i on odejdzie z wiecznej krainy muzyki i przejdzie do wieczności. Jakby to powiedzieć, wybudował sobie każdy z tych DJ pomnik, trwalszy niż ze śpiżu, strzelający na ogrom królewskich piramid. Nie rozumiem, dlaczego o scenie techno nikt nie mówi, że ma klątwę. Było takie coś już jak klątwa świata według kiepskich, ze względu na to dużą ilość ukochanych postaci, których odtwórcy odeszli na zawsze, zaczęto doszukiwać się klątwy ciążącej nad światem według kiepskich. Wszystko przez to, że aktorów zmarło przedwcześnie w wyniku chorób lub nieszczęśliwych wypadków. Taka jest prawda. Tak samo jest ze sceną techno. Podobnie tyle DJ musiało umrzeć, jakby to powiedzieć, jak jest klątwa Kogla Mogla. Niestety, jak to się mówi, śmierć sobie nie wybiera. Śmierć po prostu przychodzi do każdego, kto po prostu, jakby to powiedzieć, niestety tej śmierci albo podpadł, albo był w niewłaściwym miejscu, w niewłaściwym czasie, albo po prostu, jakby to powiedzieć, no cóż, różnie to bywa w życiu. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, wasza SocjoTechnika Różańska.